Łatwiej zostać, czy łatwiej odejść? Nie chcę wiedzieć, ale wiem, że nigdy przenigdy się nie zmienię. Ty wiesz, że nie chcesz tego w żaden sposób. Dlaczego zawsze musimy uciekać? I tak kończymy w tym samym miejscu. Jakbyśmy szukali tego samego, tego samego. Wow. Czy naprawdę musimy robić to teraz? Tutaj z naszymi przyjaciółmi dookoła. Możemy to rozwiązać kiedy indziej, kiedy indziej. Ej, kocham cię tak bardzo, że raz nienawidzę. Trudno cię teraz obwiniać, bo jesteś tak cholernie piękny, tak cholernie piękny. Łatwiej zostać, czy łatwiej odejść? Nie chcę wiedzieć, ale wiem, że nigdy przenigdy się nie zmienię. Ty wiesz, że zawsze będziesz taki sam. Łatwiej zostać, czy łatwiej odejść? Nie chcę wiedzieć, ale wiem, że nigdy przenigdy się nie zmienię. Ty wiesz, że nie chcesz tego w żaden inny sposób. Za każdym razem, gdy mówisz, że odejdziesz, dostaniesz to, co we mnie najlepsze. Potrzebujemy tego jak powietrza, którym oddychamy. Kto kocham cię tak bardzo, że aż nienawidzę. Trudno cię teraz obwiniać, bo jesteś tak cholernie piękny, tak cholernie piękny. Łatwiej zostać, czy łatwiej odejść? Nie chcę wiedzieć, ale wiem, że nigdy przenigdy się nie zmienię. Ty wiesz, że nie zawsze będziesz taki sam. Łatwiej zostać, czy łatwiej odejść? Nie chcę wiedzieć, ale wiem, że nigdy przenigdy się nie zmienię. Ty wiesz, że nie chcesz tego w żaden sposób. Najtrudniejszą częścią ze wszystkich jest to, że jesteśmy stworzeni, by upadać, czy jest łatwiej? Łatwiej zostać, czy łatwiej odejść? Nie chcę wiedzieć, ale wiem, że nigdy przenigdy się nie zmienię. Ty wiesz, że będziesz zawsze taki sam. Łatwiej zostać, czy łatwiej odejść? Nie chcę wiedzieć, ale wiem, że nigdy przenigdy się nie zmienię. Ty wiesz, że nie chcesz tego w żaden sposób. Kocham cię tak bardzo, że aż nienawidzę. Trudno cię teraz obwiniać, bo jesteś tak cholernie piękny.